Witam w prezentacji 93. numeru kultowych ciężarówek z epoki PRL-u od Deagostini. W tym numerze Tatra 138 VN. 93. modelem w kolekcji jest Tatra 138 VN. Model jest w kolorze zielonym, ma jaśniejszą plandekę i czarne środki kół. Posiada zabudowę skrzyniową z plandeką, którą można zdjąć i ukazuje się wysoka burta z imitacją desek płaskim wnętrzem. Na plandece ma imitację pofałdowania materiału i wzmocnienia. Z przodu ma okienko. W tylnej części ma wycięcie materiału. Kabinę posiada z obniżonym i wystającym przodem w kształcie trójkąta. Na dachu posiada właz. Drzwi ma otwierane do przodu ze znaczkiem. Za drzwiami ma ramę koła zapasowego. Po drugiej stronie schowek. Pod zabudową zbiornik paliwa, z tyłu kanistry. Po drugiej stronie schowek i końcówkę zbiornika powietrza. Z przodu ma okrągłą atrapę chłodnicy, logo Tatry, okrągłe reflektory i kierunkowskazy, pręty z białymi końcówkami, lusterka przymocowane do boków maski na podwójnych prętach prostokątne, szybę dzieloną w połowie, zaokrągloną na rogach z wycieraczkami montowanymi od góry. W środku ma pojedynczy fotel kierowcy i podwójny pasażerów, kierownicę. Z tyłu pod zabudową ma pręty ze światłami, tablicą. W tylnej części zaczep. W spodniej części ma namalowaną skalę i nazwę modelu, skrzynkę rozdzielczą, obudowany wał napędowy, przedni i tylne mosty napędowe, zawieszenie, zbiorniki, układ wydechowy z tłumikiem, przodu koła pojedyncze, z tyłu podwójne na dwóch osiach.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.